Na poniedziałkowej 20. sesji Rady Miasta Nowy Targ najwięcej emocji wzbudziły dwa kluczowe głosowania. Nad udzieleniem burmistrzowi Grzegorzowi Watysze wotum zaufania oraz absolutorium za wykonanie budżetu za 2024 rok.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowny Panie Burmistrzu, drodzy koledzy i koleżanki z Urzędu Miasta. Ja mieszkam tutaj w Nowym Targu od 22 lat i mam taką szczególną perspektywę na rozwój tego miasta, które pokochałem, w którym zamieszkałem, którym poświęciłem, można powiedzieć, całe swoje dojrzałe życie zawodowe, w którym założyłem rodzinę. I ten rozwój miasta, który nastąpił przez te 22 lata, jest, można powiedzieć, spektakularny i można to określić naprawdę jako przeskok cywilizacyjny. I tu mówimy też o pracy świętej pamięci burmistrza Fryźlewicza i pana też Grzegorza Watychy, obecnego burmistrza. I mówimy też oczywiście o całej pracy różnych radnych, różnych rad, które przewijały się przez te wiele kadencji. I to, co możemy stwierdzić, i choć to może tu zabrzmi trochę pompatycznie, to jest ta pasja i poświęcenie dla miejsca zamieszkania, dla miejsca, w którym się żyje, ale nie tylko po to, żeby przeżyć, ale żeby zobaczyć też niesamowite przemiany tego miasta i to się zadziało. I to możemy stwierdzić wszyscy, jak tu jesteśmy, że Nowy Targ jest w zupełnie innym miejscu niż był 22 lata temu i wykorzystał też tę szansę, które dały między innymi środki europejskie, ale to wykorzystał też dobrze ten czas.
Rok 2024 za nami, budżet wykonany, raport przedstawiony. I pasowałoby coś na podsumowanie też od przewodniczącego Rady powiedzieć. Widzę, że pani spogląda na zegar, tak, będzie krótko. Jestem nowym radnym, być może zacząłem już z wysokiego C jako przewodniczący Rady, ale szedłem tutaj do Rady Miasta pełen zapału, że chcemy realizować dobre rzeczy dla miasta. Że chcemy wyjść z pułapki przeciętności, tego co właśnie zostało pokazane w ankiecie. Ja osobiście chcę, żeby Nowy Targ był wyjątkowy, żeby Nowy Targ żył życiem, jakie miał w początkach, tak? Królewskie wolne miasto Nowy Targ. A więc nasza historia nas zobowiązuje poniekąd do tego, żebyśmy żyli na wysokim poziomie, nie na przeciętnym poziomie. I myślę, że oś sporu między koalicją rządzącą a panem burmistrzem jest właśnie tutaj. My chcemy czegoś więcej niż tylko przeciętności. Szliśmy do Rady Miasta po to, żeby Nowy Targ nie był przeciętny. Oczekujemy od burmistrza bycia liderem, nie przeciętnym. Oczekujemy od burmistrza tego, że będzie kreował politykę w regionie, że będzie wyznaczał kierunki.
A jeśli czegoś nie wie, to zachowa się jak prawdziwy lider, czyli zapyta się ludzi, którzy są na jego zapleczu, którzy będą mu kibicować w dobrych dziełach na rzecz Nowego Targu. Kto z Państwa jest za tym, aby udzielić wotum zaufania burmistrzowi miasta Nowy Targ, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada nie udzieliła wotum zaufania burmistrzowi, ponieważ do jego udzielenia potrzebna jest bezwzględna większość ustawowego składu Rady. A tutaj mamy 9 za, 7 przeciw i 4 wstrzymujących się. Przypominam, że pomimo formalnego zrealizowania budżetu, absolutorium jest również oceną całokształtu działalności burmistrza. Proszę to mieć na uwadze podczas głosowania. Do tej uchwały została wydana pozytywna opinia RIO, którą Państwo też dostali, która jest umieszczona w materiałach, w związku z czym myślę, że możemy przejść do głosowania. Kto z Państwa jest za udzieleniem absolutorium dla burmistrza miasta Nowy Targ za 2024 rok, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada przyjęła przedmiotową uchwałę 14 głosami za, przy 6 wstrzymujących się.
Mimo późnej pory już mamy, chciałem bardzo serdecznie podziękować za udzielone absolutorium. Oczywiście przyjmuję te wszystkie uwagi. Brakło pewnie w tym sprawozdaniu i tutaj jakby wyartykułowanej tej specyfiki tego roku 2024. Był to rok, no, w którym może mniej było realizowanych inwestycji i wydanych pieniędzy, ale sporo było złożonych wniosków przygotowywania się do pozyskiwania funduszy zewnętrznych, ponieważ no, też jest opóźnienie po wyborach parlamentarnych, jest pewne jednak no, przedformowanie tych programów rządowych. Dziękuję Państwu za jakby ten, no, takie skwitowanie z wykonania budżetu. Myślę, że ono było bardzo ważne. Kiedyś pamiętam jeszcze tutaj od młodych działaczy wolnościowego Podhala słyszałem, że właśnie zejście z zadłużenia jest kluczowe. Wziąłem sobie to kiedyś do serca i taką politykę realizuję, żeby właśnie z tego zadłużenia też schodzić, żeby nie generować kosztów obsługi długu i przynajmniej w tym zakresie mamy na pewno spory, spory sukces, dlatego dziękuję za udzielone absolutorium w imieniu własnym, w imieniu moich współpracowników, zastępców, pracowników urzędów i jednostek, jak również dziękuję Państwu za ten rok pracy, zaangażowania wszystkim i za wytrwałość w dniu dzisiejszym.